Komentował, a tak to są ich sprawy. Chcą się pozbyć, niech się pozbywają, nie chcą, to nie, to już jakby no, między mną a Pauliną, oczywiście znamy się w Sejmie, jak większość, jest światopoglądowo przepaść. Paulina ma poglądy bardzo radykalne, no bo nie przypadkiem znalazła się w skrajnie lewicowej partii. Natomiast życzyłbym sobie, żeby w ramach tej skrajnej lewicy, jeżeli już muszą być i są, to żeby byli ludzie, którzy troszczą się, rozumieją w jakiś sposób interes Polski. I akurat to tej posłance nie można odmówić, no stanęła na wysokości zadania chociażby przy CPK. Będąc częścią jeszcze wtedy tej koalicji, prawda, 13 grudnia z odwagą broniła Centralnego Portu Komunikacyjnego, inwestycji, miała odwagę o tym mówić głośno, więc pozbyli się naprawdę merytorycznie bardzo sprawnej osoby, pod byle pretekstem, no ale tak się czasem w polityce dzieje, to już tam, to jest u nich, więc nas ta sprawa nie dotyczy, o tak powiem bezpośrednio, poza takim no, ogólnym rzutem na państwowość. Co do Palikota, nie wiem, czy był sterowany przez służby, bo nie widziałem żadnych dokumentów, za rękę nie złapałem i publicznie tak nie powiem. Natomiast wiem, że w Polsce co jakiś czas jest kreowana tak zwana partia buntu, prawda? Był pan Palikot, był pan Petru, byli inni, potem pan Hołownia, który miał być trzecią drogą, a jest trzecią kadencją Tuska de facto. Dziwnym trafem, szefem kancelarii, prawą ręką pana Hołowni jest pan Cichocki, który był koordynatorem, szefem służb specjalnych za pierwszego Tuska. Więc cytując posła koalicji 13 grudnia, posła Ćwika, tak on to mówił, trzeba połączyć kropki, więc jak ktoś łączy kropki, to widzi. Natomiast co do tego Palikota to jest ciekawe, bo on na tamte czasy oczywiście był skandalistą, jakby o to mu chodziło, żeby przesuwać. Funkcjonuje coś takiego, to politolodzy to określają, to się nazywa, czy socjolodzy także, tak zwane okno Overtona. To tak wiadomo, brzmi strasznie, ale o co chodzi? O to, że gdzieś tam w społeczeństwie funkcjonują zawsze jakieś poglądy. Jest część prawicowa, część lewicowa. Niektórzy mówili, że to, co u nas uchodziło za lewicę, no to gdzieś tam w jakichś krajach skandynawskich czy w Holandii to gdzieś w centrum by było, bo tam ta ich lewica to jest taka nasza lewica na dopalaczach, prawda, i tak dalej. Z drugiej strony, jak są jakieś partie prawicowe u nas, no to czasami się w innych krajach pojawiają takie prawicowe razy dwa, prawda? Czyli chodzi o takie spektrum poglądów, które są dostępne w debacie publicznej, które jakby no nie wywołują jakiegoś skandalu w debacie publicznej. No i Palikot był taką postacią, osobą, która miała to okienko Overtona oczywiście przesunąć, czyli robić rzeczy skandaliczne i prezentować skandaliczne poglądy, które powodowałyby, że poglądy właśnie tego rodzaju wcale nie byłyby już uważane za jakieś skrajne, tylko mieściłyby się w jakiejś tam normie debaty publicznej. Czyli to było oczywiście celowe działanie pod tym względem, ale ciekawostka jest taka, że akurat wiem, że co do tego wywiadu, czy do tego, że on wprost o tym mówił, że właśnie zaatakował Kościół, czy wprost mówił o pewnych rzeczach związanych z Unią Europejską, no to mówi się, bo też no, nie byłem świadkiem tego, ale mówi się, że on został upomniany przez tych swoich różnorakich tam, że inaczej to robił w białych rękawiczkach, prawda, Kwaśniewski Stary komunista, którego wizerunek w Polsce udało się wykreować jako tam jakiego nie wiadomo jakiego bohatera, prawda, pana prezydenta. Kto by w Polsce powiedział w 89 czy 90, że po 4 latach komunista będzie, 5, komunista będzie prezydentem znowu i tak dalej. I ponoć wtedy właśnie było zwrócona uwaga Palikotowi, że pewne rzeczy lepiej robić niż mówić. To trochę nawiązuję teraz tak do tych, co twierdzą, że gadają, znaczy robią, nie gadają, no to właśnie widać, jak oni się teraz zachowują.